No,
Cześć widzowie, jak mówiłem, jestem
tu jestem.
i... Gdzie? A. Czekaj, wezmę klas, klas bandaż, żeby... Gdzie jest ten bandaż? Bandaż. Ale bandaż potrzebuję. No. Dobra, mam medic.
Wiesz, ja, ja chyba mam dwa
Chodź, Antek. Dobra, to nasz ostatni mm, filmik na dzisiaj. Może jutro porobimy jeszcze, ale... O. Dziś to nie. To ostatni. Mam dwa bandaże, Antek.
A, a dasz mi nie?
Jeden. Ty będziesz miał jeden i ja jeden.
To daj.
Dobra. To... Co ja właśnie sobie zrobiłem?
No dawaj.
Nie! Nie wiedziałem i sam się uleczyłem. Jaki ja niemiły. Weź no.
Dobra, to nic. I tak mam domu.
Czekaj, dawaj też tutaj, Antek. O nie, o nie, o nie, o nie. To mnie denerwuje, te wilki. Po co te wilki w grze? To nie Antek?
Chwila. Nic. Czekaj, ostatni filmik.
Pa Igor.
Co?
Jaka chwilka?
Nie, ja nie idę.
Już szukam.
Antek. Chyba już muszę kończyć. Tak, muszę, Antek.
Czego wyszłeś z gry?
Bo muszę kończyć.
Kończyć?
Tak. Może jutro. W sumie, że nie. Może na przykład yy, w piątek pogramy, bo w piątek będzie mój kuzyn i może przyjedzie, bo w ten weekend jestem trochę zajęty. To co ty na to, że w piątek, co?
Tak.
Okej, to pa. Mhm. Co chciałeś powiedzieć? Co chciałeś powiedzieć? Hmm?
K.
A, sorry, myślałam, że chciałeś coś powiedzieć. Dobra, to pa.
Ko.
Dobra, to widzowie, sorry, Antek już kończy. Ja też już muszę. Może jutro jeszcze. To życzę, życzę wspaniałego nara.